Roztōmili, posłuchejcie takigo wiersza, kapkã smutnego, ale wiersze sōm, jedne sōm wiesiołe, inksze sōm barżyj taki refleksyjne, smutne. Wiersz Tynsknota. Stareczka se siedli przi ôknie, a na świat sie dziwajōm. Czytać gazet, przeglōndać zdjyńć już siły dzisio ni majōm. Wyglōndajōm przez szybę, esi gdo ku nim dzisio niy przidzie. Siednie se ku ni na chwilę, kapkã tu z niōm przerzōndzi, pobydzie. Pokiel miała siły, to dzieckōm furt cosik mało wiela pōmogała. Grejcar, grejcar jak miała, to dała, wnuki cerōm a synkowi piastowała. Jak sie jej chłop pominōł, a ôna sama na chałpie zōstała, to jeszcze każdymu dobre słowo, wajco a kōnszczek miynsa dowała. Potym, jak już niy poradziła se koło siebie nic zrobić, zaczła jōm rewma kryńcić, a ô losce musiała furt chodzić. To jōm dziecka do dōmu starcōw w Cieszynie chnet dały, bo przeca żodyn ni mioł czasu, wszyscy robili a sztudyrowali. Już porã rokōw stareczka se tukej w jednej izbeczce miyszkajōm. Źle tu ni ma, paniczki jōm ôpatrujōm, tuż niy narzykajōm. Roz, dwa do roka jōm tukej synek abo dziołchy nawszczywiajōm. Wnuki jeszcze rzadszy, bo przeca swoji wieca furt wyrzōndzajōm. Zdjyncia wszyskich mo powieszane na wielki biołej ścianie. Już ji aji prawnuki rosnōm, taki sōm małe, szykowne, ciaciane. Je rada, że sie jejim dzieckōm darzi, że se chłapcy wystawili. Każdy je na swojim, wszyscy sie dziecek a wnukōw już też dorobili. Roz do roka jōm bierze nejstarszy synek, na jedyn dziyń, na Wiliję. Starka czako na to, na to całōm jesiyń, rachuje każdōm chwilę, minutę a godzinę. Latoś synek zazwōnił, że po niōm niy przijedzie, bo z babōm jadōm do Zakopanego. A wnuki majōm już po, po, poplanowane. Każdy mo napiynte, żodyn ni mo wolnego. Synek, dziołchy, wnuki, prawnuki starce zazwōnili a powinszowali. Zdjyncia na kōmōrkã, co ich ani ôdewrzić niy poradzi, chnet poposyłali. Starka se siedli przi ôknie, na zdjyncia z biołej ściany sie dziwajōm. Tuż przeca aspōń do mie zazwōnili. Tuż przeca ô mie pamiyntajōm. Do tydnia sie wszyscy na pogrzebie pospołu zeszli, na trōwłę sie podziwali. Szli na niōm, za niōm po cichu. Było widać, że po chodniku cosik se rozmyślali. Terazy yny zapolić roz za czas świyczkã na kierchowie stareczce mogōm. Śpiechejcie sie starych ludzi nawszczywiać. Ôni tak wartko ôdchodzōm.